Hej, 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 witam was wszystkich, moi mili. Eee, witam was ponownie z Dry Dragon Age 2. Kontynuujemy naszego let's play'a. Ja jestem oczywiście Caldern. Eee, I tak, e, tak jak mówiłem, kontynuujemy grę. E, ostatnio udało nam się doprowadzić do końca sprawę ze spadkiem naszej rodziny raczej rodziny naszego głównego bohatera i mieliśmy wziąć się za kilka innych questów. Tak więc nie ociągając się, może opuszczę um, Może opuszczę domostwo um, wuja głównego bohatera Gamlena Weźmiemy oczywiście cały skład sobie I tak, gdzie by najpierw się udać? Um, a nie. Widzę, że mamy jakąś wiadomość Biurko, kościany szyb. No, właśnie, kolejne zadanie. Oczywiście nie omieszchamy o nie zahaczyć, ale to wszystko w swoim czasie. I wychodzimy po prostu z domu do dolnego miasta. Udamy się na początku do gospody pod wisielcem, aby porozmawiać z Warikiem o interesach. I potem będziemy mogli przeczekać do wieczora i pozostać w dolnym mieście, aby wykonać zadanie dla Aweliny do końca. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Carver ma swój miecz zwykły, braliśmy dla niego ostrze Archonta. O ile się nie mylę, dokładnie tak. Więc niech z nim chodzi teraz. You know, Junior. You're looking at this all wrong. Whatever it is you're about to say, I'm not interested. I'm a professional younger brother. Trust me, the center of attention's the worst place to be. When things go wrong, and they always do, that's where all the fingers point. Look at any kingdom in Thedas. You've got people who warm thrones, and people nobody sees who do the real work. So my brother is a king now. Just what he needed. Point. No cóż, Carver ma swoje poglądy, swoje własne spojrzenie na świat i naszego głównego bohatera. Dobra, jesteśmy przy gospodzie. Pod wisielcem, oczywiście, tak więc od razu wchodzimy. Nim porozmawiamy sobie z Walikiem, prawdopodobnie jeszcze całą przeszukamy. <laughs> So I So here's the thing: we need to find a way into the deep roads. Bartrand can lead us to the right place once we're down there, but we need a good entrance. Any entrance would do, wouldn't it? Unless a dragon's sitting in it, I suppose. We need an entrance that's close to our destination, but isn't already plundered or filled with darkspawn. Fortunately, I've received some new information. There's a Grey Warden in the city. If anyone knows how to get down there, it'll be him. Why would a Grey Warden know that? The Wardens don't just fight darkspawn. They forge into the deep roads all the time. And if he doesn't know, he might be able to point us to those who do are there any other options? none at the moment. bartrand had an entrance lined up, but it was a bust. i'll keep looking. but if we don't find something, we'll have a fancy expedition with nowhere to go. sounds like you have it all planned out, Varric. and that, messer, is why i'm here. supposedly, this gray warden came in with some other ferelden refugees not long ago. a lowtown woman named loreen has been helping the fereldans. Ok, plus 15 u poparcia. Y Twój poparcia dla Warika. No nie dziwię się, nam pomaga i to bardzo. Oj, Awelina, odsuń się, bo. nie mogę przejść najzwyczajniej. No i dobra, tak jak mówiłem, przeszukajmy sobie pomieszczenia. A nuż, coś ciekawego znajdziemy. O, zadanie zaktualizowane jakiś szal. No dobra, zaraz się temu przyjrzymy. Prawdopodobnie jest to jedno z takich króciutkich zadań, gdzie wystarczy oddać komuś jakiś przedmiot.

Czyli uratować strażnika Donyka, który samotnie będzie o tej porze właśnie patrolował dolne miasto. No i mogą go spotkać przy nieprzyjemności, nie idiotów, myślały, nocy, ale... We can't waste time, Hawk. Is here oczywiście, że jest gdzieś tu, nawet mamy pokazany znacznik, mniej więcej gdzie go możemy znaleźć. Dokładnie i od razu zaczynają atak. A my się oczywiście bronimy. Tył przyjdą jeszcze następni. Więc potraktujemy ich burzą ognia. To powinno wystarczyć w zupełności. Guardsman. I mean I, I was on patrol and they came out of nowhere. I took a few down, but there were too many at once. The captain said this route was supposed to be quiet. The seal of the Viscount. Office details, city accounts. Valuable to a guild of thieves. A sacrificial delivery with one of our own. Captain Jevin will answer. Dokładnie tak. Dowiadujemy się, że no, kapitan Straży Miejskiej jest w pewnym stopniu odpowiedzialny za te wszystkie nieprzyjemne rzeczy, jakie ja się przytrafiają strażnikom. A dodatkowo, dodatkowo zauważyliśmy, że między Aweliną a Donikiem prawdopodobnie wywiąże się jakiś romans. Dokładnie tak. Z Aweliną, o tyle jest ciekawa rzecz, że można próbować z nią przeprowadzić romans, ale jest to niemożliwe. To jest bardzo ciekawa i specyficzna rzecz, nie wiem, zobaczę, czy jeszcze wam to pokażę, być może, jeśli znajdę odrobinę czasu, ale jak na razie skupmy się na zadaniu. Wypożyczanie tego typu korupcji mogłoby sprawić, że uroczymi są uroczymi. To my uroczymi jesteśmy. Inni powinni być lepsi. To idzie do oficera Viscounta. To będzie znane. Kapitanie bardzo lubi tych uroczystych. Zobaczymy, czy przywitają go do więzienia. No dobra. Mamy dowody na to, że kapitan straży nie ma czystych rąk. Yy, najpierw przeszukamy wszystko w tym zaułku. Ciała, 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 dobra. Lecimy dalej. Mmm. Yy. Simons. Z Simonsem później będziemy mogli przeprowadzić rozmowę, ponieważ pomoże nam również w jednym zadanku. Dobra, tu jest wyjście z e, dzielnicy. W domostwie czeka na nas kolejna wiadomość. Okej, okay, później tam pójdziemy, ale najpierw do twierdzy wicehrabiego. Dokończmy już to zadanko.

Aveline Valen, have proven your loyalty and ability. The guard deserves better than him, Monsieur. Indeed, the Viscount would have you put your care for the men into direct practice. You will assume the captain's job. What? In due time, of course. There will be training, approvals, months at least. But who better to rebuild respect than the woman who exposed this embarrassment? Resolve any outstanding business, Guardswoman. You will be very busy. Dokładnie tak, Awelina dostanie stanowisko kapitana straży miejskiej, ale to wszystko w swoim czasie, ponieważ jak na razie jest z nami. I przez pewien czas to się nie zmieni. Dobra, z kimś mamy do pogadania. Awelina chyba chce gadać. Warek, no. Well, o you will be. It'll be easy. i'm not petitioning the viscount to help you steal ownership of the hanged man steal madam you wound me i'm about to big changes are coming huh captain of the guard thank you wesley <laughs> That you keep his memory speaks well of him. He's not with me. I know that. Wesley's at the Maker's side or he's not. Either way, he knows no pain. What I keep is that moment. I won't let anyone down like that again. Wesley's at the Maker's side or he's not? What do you mean by that? Wesley believed, and if he was correct, then that's where he is. But this business of. The less the Maker does, the more he's proven. I don't find it compelling. But you married a Templar. I married a man, a good one. And he's gone. I have heard the chant. It is lovely. Perhaps that's all it needs to be. You clearly miss Wesley, but that's not the issue. Of course I miss him, but he's not coming back. Pining like a child serves no one. So I remember him. But I let him rest. You're not so kind to yourself, though. No. I don't see how you can take the blame for the Darkspawn Horde. I put him to the sword myself, Hawk. At his behest. I know in my head that it was right, so did Wesley. But in my heart, that cut was cruel.

no nie będzie widziała tego, że Hawk stara się o jej względy, ponieważ ona będzie zapatrzona właśnie w Donika. Więc możemy spróbować. It's good that you can stay with me. I need you, 10. I should be. Poparcie, Aveline, wzrasta o 10. Okej, okay. tak więc Ruszamy dalej, co tym razem? Za chwilkę zobaczymy. Tylko opuścimy to miejsce i niech, no, zerknę. Mamy Dolne Miasto, Wyciszenie, mamy Katownię, Historia Rodzinna. Hmm, no to może do Katowni się tym razem przyjdziemy? Zobaczmy, co to za historia rodzinna.

more mages you talk I'm going to ask the guards about their training I know your face I am Tobrias you and that man are both Hawks I remember your father Malcolm was a good man I found a letter you sent about a friend of his you could not name ah the Templar. Your father could not write to him directly, lest the Order find out. The Templar? He allowed your father to leave Kirkwall. Rule is not served by caging the best of us. A wise man. Not what I would expect from a Templar. There was a time when the rules of the Order could be interpreted to suit a situation. Unlike these days, I will send the letters I held. It seems fitting that they return to family. Such a friendship. Few like your father jak twój ojciec. Nawet mniej jak Templariusze. Odpoczywaj dobrze przy Makarze, sir Moravar Carver. No, dokładnie tak, Moravar Carver, czyli. No cóż, czyli tak można powiedzieć, że Carver, nasz brat, brat naszego głównego bohatera, ma imię po właśnie tym Templariuszu po. Po przyjacielu ojca naszego bohatera, zanim stąd odejdziemy, jeszcze zerknę do sklepu, Posprzedaję najmniej ważne przedmioty. Sprzedamy śmieci, wszystko ładnie. Ehm, tu coś było. Dobra, nie wydaje mi się. Żadnego plecaka, żadnych ulepszeń. Później ulepszenia być może w tym miejscu będą. W tym momencie już tu nic na nas nie czeka. Możemy spokojnie opuścić owe miejsce i udać się do mostwa wuja Gamleda. Pogadamy z Carverem o tej sprawie, właśnie historii rodzinnej. No i odbierzemy kolejne listy, które do nas przyszły. A, niedokończone sprawy. Afenreal, czyli Apenreal ma jeszcze do nas jakieś e, jakąś sprawę, jakieś zadanko. I zamiana. Również Apenreal. No to ciekawe. Zobaczymy. Ale to wszystko w swoim czasie. Musimy pogadać jeszcze z carwerem. Thinking of life in Hightown. We're still a long way from cowing Templars with our titles, brother. You could slap on a smile for a few days, for her sake. She's not interested in what I think. She wants to provide for us, and you're making sure it happens. And when we're done, I don't know, I guess we'll sit around thinking about how great we used to be. Mother didn't even want that life back until we got dumped here. And you only care because we're under Templar scrutiny. Very well, Carver. What's your plan? I'd look forward. Make something new. Stop paying debts for old men. And if I had to go backward, I'm not looking for ancient names. I'd fix what's important. What went wrong. We can't just go back. We wouldn't need to if you'd done it right. Lothering was our home, not this place. We could have stood our ground. You could have stopped that ogre from killing Bethany. You're right. What? I'd change all of that if I could. But we don't have that option, and you know it. All right. Brother, I feel. I don't know. It's like Mother taking everything out on us. She was just scared. I don't have a place in the life she is trying to bring back. I'm here if you need me, but I must find my own way. Dobra, mała braterska sprzeczka, wyjaśnienie sobie pewnych spraw, ale kontynuujemy rozmowę. Here, I got you something. Why? I'm not holding you back with generosity. Just have a look. these are by father are you sure they aren't meant for you i bet another mage could get more out of them for your service that cannot be admitted i ask that you accept this trinket and know that i shall respect your name thank you conscience of the order sir moravar carver carver the Templar who allowed Father to leave Kirkwall. Your namesake. A Templar? Have we met a Templar who isn't a colossal prig? Father must have felt he was worth honoring. A man who let him look ahead. And a name that would always mean skill thoughtfully applied. Seems like he thought it held some promise. Not a link back, but how to go forward. That's what I was to co ja byłem dla tego. nie ma co powiedzieć, dziękuję. Ok, poparcie u Carvera podrosło plus 15. Zdecydowanie się przyda nam to, i możemy opuszczać po raz kolejny mostu wuja Gamlena. I spojrzeć, gdzie możemy ruszyć dalej. Górne miasto, w którym mamy troszkę zadań, jak widzimy, czy dolne miasto. Udamy się do dolnego miasta, aby odznaczyć już to zadanko i nam na mapie, żeby nie przeszkadzało. Dobra, Czeko. pędzimy. O, widzę, że chyba jeśli coś. Chyba tekstury coś się nie wczytały. No cóż, tak więc trzeba to mm, załatwić nieco inaczej. Ale cóż, taka, taki jest urok właśnie wygrywania modów. Które poprawiają grafikę. No, czyli takie problemy, że czasami coś się nie doczyta, coś, coś będzie nie tak. Na ogół wtedy wystarczy zmienić lokację i wrócić ponownie na tamtą, ale to na ogół, bo czasami bywa tak, że problem jest większy nieco. No, widzimy, że coś te tekstury się nie doczytują. Tak więc prawdopodobnie bym musiał uruchomić grę od początku, wtedy by było z nimi już wszystko w porządku. Ale dobra, nie będę już się bawił w to, ponieważ no. Nagram jeszcze 5 minut materiału, jak patrzę na zegarek, na stoper. Czyli to będzie w sam raz, żeby porozmawiać w tym miejscu o owym szarym strażniku, który ponoć ma nam pomóc. Will everyone proszę, just step back? My mother's in labor. The baby is coming early. Can anyone help her? I'll send word to the healer, but overturned on him in the blasted boat if you're seeking aid leave your name with my girl we serve everyone here no one came from ferelden without trouble but i can't give priority to anyone who's already found work and lodging i hear you know where i can find a ferelden gray warden only ferelden gray warden i've heard of slew the archdemon to save us all fat lot they care here we're out of the blight's path now why would you need a warden? The healer was one of them once, wasn't he? A warden? Well, he's not now, and busy enough without answering fool questions about it. Who are you protecting? You see what our people face in Kirkwall. They have no jobs, no homes. Most can barely buy bread. This healer, he serves them without thought for coin. He's closed their wounds, delivered their children and yet he needs to hide he's a good man i won't lose him to the blighted templars you mean he's a mage would i stick my neck out for some purveyor of hensbane and leeches oh perish the thought another delicate mage flower he doesn't want to be locked in the gallows just for using the gifts the maker gave him Your healer is in no danger from me. Right. Perfectly safe if he cooperates. I suppose it isn't my secret to keep. Anders has certainly been free enough with his services. Refugees in Darktown know to find the healer, look for the lit lantern. If you have need enough, Anders will be within. Dokładnie tak, czyli spotkamy Andersa, jednego z towarzyszy z pierwszej części, a raczej z dodatku do pierwszej części, czyli przebudzenie. No, zobaczymy, jak się zmienił, ale to już niedługo. Jak na razie jeszcze sprawdźmy, czy tu w sklepie nie ma nic ciekawego. Ale chyba nie ma. Jest skrzynka nadatki. Mamy 12 sztuk złota, już rzucimy jednego suwerena. A co tam? Czyli jedną sztukę złota, plus 100 doświadczenia. Ok. E, I sądzę, że w tym miejscu e, się z Wami pożegnam po prostu. Jeśli e, Wam się podoba mm, odcinek, to no, zachęcam serdecznie do subskrybowania i komentowania. Nie zapomnijcie o konkursie, wypatrujcie liter, które są gdzieś wtopione w każdy odcinek. I cóż, zapraszam Was na kolejne odcinki z serii Dragon Age 2. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia wkrótce. Na razie.